<laughs> while I'm not fulfilled. This feeling should not be still. We want time and we violence, but it that can't serve you to feel. Don't sound, if you so will. Fresh nice. out and you go downhill. Making one forgetting, yes. time and time to so be refilled. Say if you snooze, you lose. Gonna uh, spend uh, my day, days to refuse. Because I blaze all day, unfaith and that's on so you. If it's, if it's new, to you, new to you, this is Yara. Red and never lose. Don't get used to it. I'm running mascara, I refuse close stores Closed doors prevent Jeez. the outside from you. Oh you birds flew over the fields of sorry as I left the scene in the dreams, watching the soul swallow, left you for more, left alone, I know you will fall, a lot more will follow Yep. I looked up, all I caught was the sun's rays On my face, blinded eyes, traced the skyline, to escape My patient face, face ain't tolerating in this race In the world race, I'm campaigning for a change of pace so I...

Nie, Ale dobrze. było warto było, war było warto Kuba wybił sobie bark Na Chyba. 90% Jesteśmy pewni, że Kuba wybił sobie bark Ale było warto No dobra, Kuba pojechał do szpitala Zobaczymy jak z nim będziemy Tutaj zostaliśmy I tak o, prosta rzecz Uuu, prepowany jest prawie. kong prez Zaraz siądzie Hubert tam też wariuje Find a dash, find a dash. I stare out in the window while the sun's beaming. My friends coming over, better do some cleaning. I caught a cold the day before yesterday evening. Now I'm stuck up in my house while everybody's tweeting. The sun's out, and yeah, my neighbors are joking and screaming. I blow my nose so hard, and now it is bleeding. I'm sick of looking at my phone and looking at the ceiling. Escape to the shopper boy's out of his car, leaning. But we ain't speaking. Give me your number, bro. And I trip proceeding. I pull a face line. I got leave me alone in it. His friends are in the back, they're laughing and creasing. I had to laugh to myself, it's so typical. I gotta get home and keep healing my physical. About Two days ago, I was feeling miserable. Balancing my job and music is kind of difficult. Maybe that's why I'm sick. O, oh, ten gap jest wielki, Hubert. Zrobiłem wyruszanie? Nie. Wszystko w porządku.

E, I wyszło, że mam zwichnięty staw barkowo-obojczykowy. Mam też leki. I chustę. E, I to w sumie nie ma nic się poważnego, wychodzi na to, bo mam chodzić w tej chustce przez tydzień, a potem mi zmienią na jakiś rzutywniarz i powinno się zagoić. A co do fronta, no to myślę, że był spokojny na mojej możliwości, ale fakt, że nie byliśmy na. Dworze, nie skakaliśmy na dworze przez jakieś 3 miesiące albo nawet więcej, no zrobił swoje i trochę się poniosłem, znaczy mnie poniosło, mm, ale no nie żałuję, nie żałuję tego, bo zawsze są tego plusy, będę wiedział na przyszłość, że żeby po prostu mm, powoli ich się wdrażać w, w jakieś challenge i powoli do wszystkiego podchodzić, bo to w sumie nie ucieknie, nie? Yy, no i to tyle chyba.